Serdecznie witam o poranku, kolejnym naszym aceranku. A dzisiaj otwieramy sobie Ewangelię Mateusza na rozdziale piątym i od wersu trzeciego będziemy czytali. Ale najpierw słów parę. Otóż tak zwane błogosławieństwa, które za chwilę usłyszymy, zwykle są rozpatrywane bardzo teologiczne. Cóż to może znaczyć? Co to znaczyło w takim języku, w siakim języku? I w zasadzie ludzie wysłuchają tego, niektórzy powiedzą, dobre było, ale tak naprawdę nikt z tego nic nie ma. Czy Jezus wykładał teologię? Teolodzy powiedzą, że tak. Ale czy przeciętny słuchacz tego, co wykładał Jezus, rozumiał, co Jezus mówił? Zdecydowanie tak. Czy ci, którzy słuchali słów Jezusa i gotowi byli wypełniać Jego słowo, czy w praktyczny sposób doznawali przemiany swojego życia? Oczywiście, że tak. I właśnie od tej strony dzisiaj chciałbym, żebyśmy sobie te błogosławieństwa przeczytali, zupełnie nie pamiętając w tym momencie o teologicznych zawiłościach, ale starając się znaleźć w tym, co usłyszymy, bardzo praktyczny wykład dotyczący naszego życia, bo tak naprawdę Jezusowi o to chodziło. Pan Jezus powiada tak: błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem ich jest Królestwo Niebios. I oczywiście to muszę powiedzieć na początek. Zaczyna się od wykładu, co to są ludzie błogosławieni. Czy to oznacza szczęśliwi, czy to oznacza tacy, o których się dobrze mówi. Nieważne, co to oznacza. Jezus mówi do ciebie dzisiaj. Słuchasz tego aceranka, On do ciebie mówi i On mówi, jesteś błogosławiony, o ile jesteś ubogi w duchu. Dlatego, że tylko ubogi w duchu jest człowiekiem, do którego należy Królestwo Niebios. Boże, czy ja jestem ubogi w duchu? Tak bym chciał, żeby Królestwo Boże było też dla mnie. Chciałbym mieć udział w Królestwie Bożym. Czy wiesz, że idziesz dobrą drogą? Bo zaczynasz się kajać przed Bogiem i zaczynasz mówić do Jezusa: Panie, Panie, tak bym chciał. Jesteś ubogi w duchu. Słyszysz to? Bo gdybyś nie był ubogi w duchu, to byś nie wołał tak. Gdybyś wszystko wiedział, wszystko miał, to byś tak nie wołał. Kościół w Laodycei wołał: wszystko mam, niczego nie potrzebuję, jestem bogaty. A jeśli ty mówisz, tak bym chciał, tak bym pragnął, to oznacza, że jesteś ubogi w duchu. I to oznacza, bracie kochany, to oznacza, siostro kochana, że masz udział w Królestwie Niebios. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Bracie, siostro, czy smutek z powodu twoich grzechów teraz, kiedy rozumiesz, że możesz korzystać z błogosławieństw Królestwa Bożego, czy smutek dotyka twojego serca? Jeżeli naprawdę wołałeś, przyjdź Królestwo Twoje do mojego życia, to musi przyjść smutek z powodu tego życia, które prowadziłeś, prowadziłaś. I wiesz, co mówi mój i twój Pan? Ja cię pocieszę. Ja cię pocieszę. Błogosławieni cisi, albowiem oni posiądą ziemię. Jeśli naprawdę zostałeś podniesiony przez Jezusa ze swoich grzechów, jeśli naprawdę byłaś świadoma swojego podłego wcześniejszego życia, to nie tak łatwo jest otworzyć usta teraz i wygłaszać cokolwiek. Taki człowiek chodzi w cichości. I wiesz co? Ziemia należy do ciebie. Ziemia należy do ciebie. A co to oznacza? To oznacza, że wszystko, co na tej ziemi, należy do ciebie. Może w oczach świata jesteś biedny, biedna, ale masz bogatego Ojca w niebie i On zapewnia wszystkie twoje potrzeby. Pamiętaj o tym. To się dzieje z łaski. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Kiedy już uświadomiłeś sobie, uświadomiliśmy sobie naszą grzeszność, kiedy już nie mamy nic do powiedzenia, możemy tylko w swoim wnętrzu wołać: Boże, Boże, usprawiedliw mnie. Boże, chcę być usprawiedliwiony przed Tobą. Pragnę, żeby ten grzech, to wszystko, co ciągnęło się za mną latami, żeby to wszystko zostało odcięte ode mnie. Ja wiem, że nie zasługuję, ale wiem, wierzę, że Ty chcesz mi to dać. Łaknę i pragnę tej sprawiedliwości. Wiecie, co Bóg mówi? Będziesz nasycony. Będziesz nasycony. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Kiedy ten obraz twojego starego, grzesznego życia stoi ci przed oczami, wybacz sobie. Skoro Bóg ci przebaczył, wybacz sobie. Okaż sobie miłosierdzie. Ileż ja znam ludzi, którzy nie potrafią sobie wybaczyć dawnego życia. A przecież co mówi Jezus? Jeśli jesteś miłosierny, to dostąpisz miłosierdzia. Okaż sobie miłosierdzie. Zlituj się nad sobą, wybacz sobie, a dostąpisz łaski, uwolnienia. I wtedy, wtedy masz czyste serce. Błogosławieni czystego serca, Albowiem oni Boga oglądają. Wtedy oczami wiary oglądasz Boga. Czyste serce sprawia, że nie ma pomiędzy tobą a twoim Bogiem żadnej przeszkody. Oglądasz swojego Boga oczami wiary. Przeżywasz Jego obecność. Ona, ta obecność dotyka ciebie każdego dnia. Radujesz się tą obecnością. Chodzisz w Duchu Świętym. Błogosławieni pokój czyniący. Tak, wtedy czynisz pokój. Wtedy nie musisz z nikim prowadzić żadnej wojny. O nic. O nic. Jesteś w duchu. Przecież Jezus powiedział, że Ojciec takich szuka, którzy by Mu w duchu cześć oddawali, którzy by z Nim mieli relację w duchu. Nie prowadzisz wojny, czynisz pokój. Ze wszystkimi czynisz pokój. I co? I będziesz nazwany Synem Bożym, córką Bożą, dzieckiem Bożym. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie z powodu sprawiedliwości. Tacy ludzie zawsze będą prześladowani. Dla mnie osobiście testem, czy idę dobrą drogą, właściwą drogą, jest reakcja ludzi tego świata. Ci, którzy nienawidzą Boga, będą również mnie nienawidzić. Jeżeli wszyscy mnie chwalą, wszyscy mi biją brawo, wszyscy mnie wynoszą pod niebiosa, to ze mną jest coś nie w porządku. Ale jeśli cierpisz z powodu sprawiedliwości, która się dokonała w twoim życiu, twoje grzechy zostały obmyte krwią Zbawiciela. Przyszła wolność do twojego życia i ludzie nienawidzą teraz twojego świętego życia. Do ciebie jednak należy Królestwo Nieba. Nie królestwo tego świata. Przemijające, ale wieczne Królestwo Nieba. Błogosławiony jesteś, gdy ci ludzie złorzeczą, gdy cię prześladują i gdy kłamią na twój temat, gdy mówią wszelkie zło, dlatego, że nienawidzą ciebie z mojego powodu, mówi Chrystus. Jesteś błogosławiony. Wtedy się raduj i wtedy się wesel. Pamiętaj bowiem, że czeka cię o wiele, wiele, wiele więcej. Czeka cię nieprzebrana obfitość w niebie. Tak samo jak ciebie prześladowali proroków, którzy byli przed tobą. Dlaczego ich prześladowali? Bo mówili prawdę. Bo mówili prawdę. Świat nienawidzi prawdy. Jak będziesz mówił, mówiła prawdę, świat cię będzie nienawidził, ale ty będziesz się radować. Ty będziesz mieć udział w Królestwie Niebios. Jakże wspaniałe słowa powiedział Jezus. Niezwykłe wprost, zdumiewające. I dalej kontynuuje Jezus, mówi, jesteś solą ziemi. Jesteś solą ziemi, nie jesteś zwietrzałą solą.
Jesteś solą ziemi. Ludzie mówią, że człowiek, który jest narodzony na nowo, może stracić swój smak. Nie, tu jest napisane, wy jesteście solą ziemi. To jest stwierdzenie faktu. Jeśli tedy sól zwietrzeje, czymże ją nasolą? Ale to jest tylko stwierdzenie, co by było, gdyby. Ale nie w twoim przypadku. Ty jesteś solą ziemi. Ty jesteś światłością świata. Nie możesz się ukryć, bo ta światłość jest w tobie, ona bije z ciebie. Ona jest widoczna z daleka. Jezus mówi, ja nie zapaliłem tej świecy po to, żeby ją postawić pod korcem, pod przykryciem, ale zapaliłem cię, abyś był, była na świeczniku i świeciła wszystkim, którzy są w domu. Ta wasza światłość ma być widoczna przed ludźmi. Oni mają widzieć twoje dobre uczynki. Oni mają przez to chwalić Ojca, twojego Ojca, który jest w niebie. Nie wiem, czy to poczuliście. Ale mam nadzieję, chociaż jestem niedoskonałym narzędziem, ale starałem się, starałem się przelać serce dzisiaj w ten aceranek. Starałem się przelać radość i starałem się wam powiedzieć, jak Bóg widzi tych, którzy są Jego. Amen. Witam w Aceranku. A wszystko po to, aby zachęcić was, żebyście w ramach Chrześcijańskiej Wspólnoty Ewangelicznej przyjrzeli się też innym podcastom. Tam naprawdę można znaleźć fantastyczne treści i posłuchać naprawdę dobrych kaznodziejów.
Droga Uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Niech się rozchodzi.